Dzień dobry, to jest Dobitnie, ja się nazywam Mariusz Staniszewski, ze mną jest Marta Radziach. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Musiałem się przyjrzeć, czy to naprawdę ty, bo dawno cię nie było z nami.
<laughs> To prawda.
Znaczy ze mną, z Wiktorem oczywiście byłaś.
Tak, z Wiktorem byłam, ale myśmy faktycznie ostatni raz chyba jakiś miesiąc temu rozmawiali, kawał czasu.
Więc zaczniemy od tego, że chyba coraz więcej ludzi, takich ludzi z tego świata show biznesu, zaczyna się trochę nabijać z pana premiera. I to jest dla niego bardzo niebezpieczne, bo jak ktoś się staje śmieszny, to już się z tego zwykle nie wygrzebie. Taki artysta, może nie najwyższych lotów, ale popularny, Skolim nagrał sobie taki filmik.
Dzień dobry panie, dzień dobry panowie, z tej strony Skolim. To będzie najpopularniejszy film w polskim internecie. Ile razy słyszałem o benzynie za 5,19? Tyle osób obiecywało. Proszę bardzo, Skolim Król Latino, benzyna 5,19, stacja w Czeremsze. Panie i panowie, z całej Polski podsyłajcie mi zdjęcia cen paliw na innych stacjach. Chętnie sobie komentarze poprzeglądam, a tymczasem zapraszam was wszystkich do Czeremchy na Podlasiu, ale też z całej Polski ludzi zapraszam. Tankujcie u nas do pełna. Najlepsze paliwko, najlepsze ceny.
Myślisz, że pan premier pojedzie zatankować sobie do Czeremchy?
Myślę, że nie, ale też nie sądzę, że, bo gdzieś czytałam, że będzie cała sieć tych stacji. Ja myślę, że na jedną to sobie mógł Skolim pozwolić, ale nie sądzę, żeby pozwolił sobie na kolejne, bo podejrzewam, że tak jak każdy by chciał na tym jakkolwiek jeszcze zarobić dodatkowo, ale fakt faktem jest, że za 5,19 benzyna, voila. W tym momencie Donald Tusk powinien tam pojechać i powiedzieć, no proszę bardzo, obiecywałem, jest to po 5,19, co prawda w jednym miejscu, no ale jest.
Ale wyobraź sobie na przykład, że cała rządowa flota tam jedzie i tankuje do Czeremchy, jedzie, tankuje za 5,19.
Tak powinni zrobić, patrząc na to, co zrobili z Dworcem Zachodnim i z tym wielkim otwarciem w Warszawie, to powinna być dokładnie taka sama sytuacja właśnie, jeśli chodzi o stację paliw, czyli odwrócić tę sytuację i mówiąc, że no voilà, no mówiliśmy, mówiliśmy, proszę bardzo, co prawda, no tak jak Rafał Brzoska miał się zająć deregulacją i wszystkimi kwestiami związanymi z pomysłami dla przedsiębiorców, no to może pan Donald Tusk teraz też powinien powiedzieć, no słuchajcie, no tutaj musiałem oddać to w ręce jednego z obywateli, jednego z artystów, żeby to się zadziało. Skoro rząd nie może, no to obywatele pokazują, że potrafią i że można.
To jako osoba zajmująca się Kreowaniem wizerunku polityków także, bo <laughs> chyba dostrzegasz tutaj takie niebezpieczeństwo, bo premier poszedł właśnie w takie filmiki, tak? Nagrywa jak wchodzi idzie się ostrzyc, jak zbiera grzyby, jak właśnie na tym dworcu zachodnim otwiera coś, czego nie zbudował. To jest taki prosty przekaz, który ma pokazać, patrz, jestem fajny, docieram do tych najmłodszych, do tych takich, którzy nie chcą oglądać tych telewizji ważnych, tylko trochę się bawią w tym internecie, trochę oglądają, trochę czerpią informacje, ale trochę tak naprawdę rozrywkę i to jest taki przekaz do nich. No tyle tylko, że jak się wejdzie w te buty, to potem jest się narażonym dokładnie na takie filmiki.
Tak, to prawda, oczywiście, że tak. Chociaż nie tutaj nie odkryję Ameryki, mówiąc, że TikTok, a to są tego typu materiały skierowane przede wszystkim właśnie do młodych ludzi, staje się no coraz potężniejszym takim środkiem przekazu, w który coraz więcej tych właśnie osób, nie tylko ze świata polityki, ale też takich osób, które związane są i z biznesem, wchodzi, coraz więcej też instytucji wchodzi, ale fakt faktem jest, że to jest droga w jedną stronę. Najgorzej, powiedziałeś o tym już, Mariusz, dla polityka, żeby stać się takim obiektem śmieszności. No, mieliśmy przykład doskonały tego z Rafałem Trzaskowskim, gdzie w pewnym momencie już było mu bardzo trudno cofnąć się do tego punktu takiego człowieka, który miałby właśnie jakieś wizję, poważny program i tak dalej, i tak dalej. No stał się trochę człowiekiem takim memem, w zasadzie kandydatem memem. No i trochę z Donaldem Tuskiem mamy to samo, aczkolwiek nawiązując do tego, o czym wcześniej wspomniałam, pojawiła się ostatnio informacja i faktycznie na TikToku Donald Tusk no, króluje, jakby nie patrzeć, bardzo dużo obserwujących, dużo wyświetleń, więc widać, że niestety, niestety, bo to jest przykra konstatacja, niestety do młodych ludzi to trafia. Pytanie, jak to może się przełożyć na wyniki, ale ten taki krótki obrazek, ta trochę pomieszanie tej polityki z taką śmiesznością, z żartem, z robieniem sobie żartów, no niestety, jak się okazuje, do młodych ludzi trafia. Czy trafia do osób starszych? Pewnie niekoniecznie. Natomiast zależy tutaj, wydaje mi się, bo ja widzę oczywiście to, w jaki sposób PiS, Konfederacja komentuje te filmiki, tak, i z jedzeniem popcornu, z chodzeniem, szukaniem grzybów i tak dalej, i tak dalej, ale jeśli chodzi o samego, można powiedzieć, TikToka, jeśli chodzi o młodych ludzi, no niestety tego typu formuła się sprawdza, co widać właśnie po zasięgach, obserwacjach i tak dalej, i tak dalej. Czy to się przełoży na realne głosy? Zobaczymy, ale jednak forma przekazu, no niestety, taka jaka jest, trafia do ludzi młodych. Czy jest dobra?
A czy powiedz,
Można byłoby tutaj dyskutować.
Czy TikTok ma pamięć, że tak powiem? Czy TikTok jest takim medium, w którym ludzie rzeczywiście pamiętają, że na przykład Dworzec Zachodni to jednak zbudował ktoś inny? Nie ma takiej pamięci.
Nie ma, nie ma, nie ma, bo to są, wiesz, ludzie, to była dokładnie taka sama historia z Czarzastym, jak zaczęło się bardzo dużo komentarzy pojawiać precz z komuną. Tylko że znowu pojawiły się później analizy ekspertów, którzy mówią, no tak, oczywiście, to trafia do ludzi, ale trafia do ludzi w konkretnym wieku. Już ludzie 18, 30, 30 kilka, no 30 powiedzmy, w ogóle nie mają tego poczucia, nie mają tego porównania, bo po prostu tych tamtych czasów nie pamiętało, a jak nawet ktoś im powiedział, to wiesz, no to jest trochę takie mówienie o tym, co było kiedyś i no ja mam wrażenie, że to jest trochę kreowanie obecnej władzy, Tuska przede wszystkim teraz na takiego właśnie fajnego, do młodych i moim zdaniem to trafiało niestety w 2023 roku i jak patrzę na te obserwacje, to trafiać też będzie i pytanie, czy ci młodzi ludzie patrzą na to, jakie są komentarze i czy dla nich to jest śmieszne, bo ja mam trochę wrażenie, że dla nich to jest fajne i to jest przerażające.
Mhm.
Jakby przerażające jest to, jaki mamy obraz społeczeństwa, no ale tak to teraz wygląda.
Ja tam się nie lubię obrażać na społeczeństwo, bo społeczeństwo jest takie, znaczy politycy są odbiciem społeczeństwa, w związku z tym to raczej po prostu wybieramy tych ludzi, których akceptujemy. No i tutaj należy dobierać takie narzędzia, aby docierać do ludzi, a nie się na nich obrażać. Ale ja mam takie wrażenie, że mimo wszystko, chociaż TikTok i Instagram też nie mają pamięci, nie mają takiej dłuższej pamięci, to jednak zderzenie filmików ze światem rzeczywistym powoduje pewien dysonans, <laughs> zwłaszcza u ludzi, którzy zajmują się na co dzień już nie tylko oglądaniem TikToków, ale też pracą i prowadzeniem biznesu. I pokażę Ci filmik, który najlepiej to, czyli Tobie i Państwu, który najlepiej to pokazuje. Mówimy o programie Czyste Powietrze.
Witam serdecznie, Leszek Furman. Bardzo miło i dziękuję za zaproszenie. Szanowny Panie Przewodniczący, ja zadam do panów prezesów trzy konkretne pytania. Jesteśmy w jednym z budynków, który licuje, wydaje się, z najpoważniejszym miejscem w tym kraju, więc liczę też na poważne, krótkie odpowiedzi, bo pytania są bardzo konkretne i dają odpowiedź tak lub nie. Pytanie pierwsze brzmi: czy w 2024 roku, w lipcu 2024 roku w regulaminie obowiązującym programu Czyste Powietrze były zaznaczone ceny maksymalne? Tak czy nie?
Dobrze.
Nie dla całego zakresu robót były.
Dobrze, czy do termomodernizacji były podane ceny maksymalne? Tak czy nie?
Nie.
Tak czy nie? Nie były. Czy prawdą jest, że te ceny pojawiły się w regulaminie programu obowiązującego od kwietnia 2025? Tak czy nie?
Tak.
Czy istnieje przypadek, przynajmniej jeden w tym kraju, w którym ktoś, kto podpisał umowę w 2024 roku, gdzie regulamin nie zakładał cen maksymalnych, został pociągnięty do konieczności obcięcia wypłaty do ceny maksymalnej w 2025 roku? Czy taka sytuacja miała miejsce? Tak czy nie?
Z tego co wiem, tak.
Szanowny panie prezesie, to się nadaje do prokuratury, ponieważ państwo nie respektujecie umów, które zawarliście z ludźmi. Jak ma być powaga państwa polskiego zachowana w takiej sytuacji, kiedy pan, ja nie widzę pana też, przepraszam, nie widzę pana, ale tak to jest na komisjach. Państwo po prostu nie respektujecie umów. To się nadaje do prokuratury. Pytanie, kogo podać. Przykro mi, że jesteśmy w takim kraju. Ja powiem szczerze, mnie państwo polskie zawiodło, ale przede wszystkim zawiodło ludzi, którzy zgłosili się po tą dotację, spojrzeli mi w oczy, powiedzieli, fajnie, że pan mi załatwi.
I teraz mamy dwie rzeczywistości. Rzeczywistość premiera, który nagrywa filmiki, i rzeczywistość ludzi, którzy zajmują się biznesem oraz ludzi, którzy wydają pieniądze na termomodernizację na przykład, na ten program Czyste Powietrze, wydają swoje własne pieniądze, oczekując, że państwo zgodnie z tym programem im odda, ponieważ zapisali się.
Ten program, zresztą, przepraszam, że ci wejdę w słowo, ten program w ogóle miał bardzo dobre założenia, 2018 rok, termomodernizacja, ale no, obecna koalicja trochę, że tak powiem, z tym programem napsuła, zawiesiła go.
Zaległości.
No, nie będę wchodzić w słowo na razie. Mów, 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 co...
Ja mam wątpliwości, czy to był dobry program, tak w ogóle, fundamentalnie, ale okej, działał jakoś tam i ludzie z niego korzystali.
Mhm.
I teraz sytuacja jest, wiesz, jakie zaległości są w tym programie na dzisiaj? To są 22 miliardy złotych. 22 miliardy złotych państwo zalega obywatelom i firmom za wypłatę, z wypłatą tych pieniędzy. Czyli program został uruchomiony, wnioski zostały złożone zgodnie z procedurami i państwo nie płaci. Szuka sposobów na to, żeby nie płacić. Oczywiście wiadomo dlaczego, bo nie ma pieniędzy. Taka jest historia. Natomiast rzeczywiście, jeżeli państwo zobowiązało się do czegoś, podpisało umowy i jest program, no to jeżeli ktoś mówi, jeżeli ktoś nie dostaje tych pieniędzy, to po prostu traci absolutnie zaufanie do własnego państwa. Nie ma powodu, zostaje oszukane przez własne państwo. Nie ma nic gorszego dla państwa niż oszukiwać własnych obywateli.
To prawda, to prawda. Z tym faktycznie programem było sporo problemów, bo założenia były dobre, natomiast potem mieliśmy taką sytuację, że te wnioski były przyjmowane w zasadzie, jak posłuchać ludzi z branży jak leci w zasadzie i każdy dostawał te dotacje. Być może jakby potem się okazało, że no, gdzieś zabrakło tego spojrzenia takiego w głąb konkretnych wniosków, żeby przeanalizować, czy faktycznie dane elementy tyle kosztowały, ile kosztować powinny. Tam była też ta kwestia, że zwrot był tylko na cenę netto, więc pojawiły się między innymi też różnego rodzaju fundacje, które miały też między innymi zwracać ten VAT przy tych firmach, które zajmowały się termomodernizacją. Więc no, tych elementów, tych luk, z którego powodu ten program no, był do poprawy, było wiele. Przypomnijmy, on ostatecznie w końcu był zawieszony, w zasadzie tak jakby zamknięty w 2024 roku, żeby go odwiesić w kwietniu 2025. Natomiast tak, to prawda, wydawało się, tak zresztą mówiła koalicja, tak, że w związku z nadużyciami, w związku z sytuacjami, które nie powinny mieć miejsca, my go zawieszamy i będzie teraz już tak, żeby to funkcjonowało. No i okazuje się, że właśnie no, bardzo często tak to funkcjonuje, że koalicja mówi, że coś nie działało, zawiesza, zamyka, mówi, że będzie robiła w nowej formie, niby otwiera, a potem się okazuje, że jest jeszcze <laughs> gorzej niż było. No tak to wygląda niestety, niestety. Ale jak posłuchać przedsiębiorców, to każda branża ma może inne problemy, ale w zasadzie jest niezadowolona, tak? Jakby popatrzeć na tych, którzy w ogóle zajmują się biznesem, zatrudniają ludzi, muszą się jakby borykać z kosztami energii i tak dalej, i tak dalej, to okazuje się, że każda branża nie jest zadowolona. Ja nie słyszałam, żeby przedsiębiorca jakikolwiek w Polsce był zadowolony, a rozmawiam z wieloma.
Dobra, przedsiębiorcy zawsze są niezadowoleni. Zawsze narzekają, tak <laughs> jak my na przykład. Natomiast rzeczywiście był, umów się, zdaje się, około 70% przedsiębiorców głosowało na Platformę Obywatelską. Jak głosowali, to mają. Ale może to ich jakoś tam jednak spowoduje jakąś refleksję u nich, że jednak to nie jest partia, która za bardzo reprezentuje ich interesy. Natomiast rzeczywiście trudno o bardziej taki dobitny dowód na to, że ten rząd, ta ekipa sama zaprzecza własnym ideałom, no bo wiele tam jest programów, można by powiedzieć, że one nie są, że są lepsze, gorsze. Natomiast ekologia, walka z klimatem, czyste powietrze, program unijny, no ten program Czyste Powietrze kumuluje wszystkie te te kwestie, które dla tego rządu, dla tej ekipy, dla pani Urszuli Zielińskiej, pani Hennig-Kloski, Donalda Tuska i tej całej ekipy były jakby fundamentalne. I nagle okazuje się, że w kluczowym programie tak naprawdę dla nich znowu zawodzą. To jest, myślę, dla wielu ludzi bardzo taki sygnał, czy będzie sygnał jednak takiego rozczarowania, takiego braku zaufania, braku chęci uwierzenia jeszcze raz. No, chociaż może to zbyt wiele wymagam.
Ja myślę, że to jest, wiesz, dla tych, którzy są twardogłowi, to jak to się mówi, to tak jak w Warszawie, z której ja nagrywam, ty chyba też krzesło postawisz, a przepraszam.
Ja spod Warszawy. Ja ze wsi.
Jakbyś postawił krzesło versus którykolwiek kandydat z innej partii, to i tak to krzesło z Koalicji Obywatelskiej by wygrało. To podejrzewam, że jeśli chodzi o ten twardy elektorat, to tam niezależnie od tego, co byś zrobił, to i tak oni będą jakby wierzyć i tak będą tak, bo tam jakby nie ma kwestii merytorycznych, tam jest po prostu nienawiść do PiSu i nienawiść do innych ugrupowań prawicowych. Aczkolwiek sądzę, że ta walka z klimatem albo walka bardziej o klimat będzie wychodziła bokiem i będzie coraz bardziej problematyczna dla Koalicji Obywatelskiej, bo przecież mamy kwestię handlu emisjami, mamy kwestię samochodów spalinowych, mamy kwestię dyrektyw budynkowych i tak dalej, i tak dalej, które w zasadzie już w życie powinny wejść, co będzie powodowało jakby znowu większe, większe koszta, nie tylko właśnie dla przedsiębiorców, dla zwykłych obywateli również. No i tutaj pytanie jest takie, gdzie ta walka o klimat i gdzie ta cała zielona ideologia, kiedy mamy zderzenie z rzeczywistością i właśnie mamy obywateli, którzy nie są zadowoleni i już zresztą to widać, co jest jednak alarmujące, że ta koalicja zaczyna tak, wiesz, robić takie fikołki albo taki szpagat niemalże. Tu z jednej strony ocieplanie klimatu, walka z klimatem, ale tu z drugiej strony no przesuwamy te wszystkie cele, te wszystkie takie wyśrubowane założenia, bo jednak to nie do końca wychodzi. No to będzie ciekawe, jak wtedy będzie to trzeba wyjaśnić tym wszystkim aktywistom walczącym o klimat, o każdą drobną emisję. Co w tej sytuacji zrobić?
Wiesz, ja mam coraz więcej wrażenia, że to jest jednak walka z klimatem, nie o klimat, ponieważ wiele wskazuje na to, że człowiek ma tak niewielki wpływ na ten klimat, że czy będziemy ograniczać, czy nie będziemy ograniczać, czy tak będzie, czy inaczej, to nie będzie miało wielkiego znaczenia, ale ponieważ <laughs> ten klimat się zmienia tak czy inaczej, to trzeba zacząć z nim walczyć. To jest trochę takie don't look up, że tak powiem, <laughs> zajmiemy się czymś innym. Na koniec, ponieważ już W sklepach pojawiły się wystroje świąteczne, pojawiły się nawet, już nawet widziałem Mikołaja, który krążył tam gdzieś po jakimś centrum handlowym i tak.
Słuchaj, po święcie zmarłych od razu było w galerii, do której często chodzę.
Nie ma czegoś takiego jak święto zmarłych, Marta. Nie ma czegoś takiego jak święto zmarłych.
Poczekaj, jak to nie ma? Po pierwszym, drugim listopada wszystkich świętych.
Wszystkich świętych jest.
Wszystkich świętych, ale po wszystkich świętych, po 2 listopada, 3 listopada, 4 może, może nie 3, już były choinki w galeriach.
Nie ma święta zmarłych. Tak. I w związku z tym postać znana, przez wielu lubiana, przez część nielubiana, ogłosiła, że będzie w Wigilię jeść święto i coś tam sobie jeszcze popijać.
Bardzo wcześnie.
Stwierdziła, że tak to właśnie będzie robić, ponieważ jest, no, nie wierzy w Boga. I oczywiście każdy...
Ale choinka jest.
<laughs> Właśnie, choinka jest po to, właśnie to mnie bardzo rozbawiło, bo tam choinka jest po to, ponieważ synowie tej pani Blanki Lipnickiej, wierzą w świętego Mikołaja, wierzą w Mikołaja, no, właśnie nie świętego, no bo to nie świętego.
Nie świętego.
I teraz tak się właśnie zastanawiam, czy wszyscy ludzie, bo to ona, czy ona będzie sobie to mięso jadła, czy nie jadła. Pewnie pani Lipnicka jest pisarką, w związku z tym być może zna taką książkę Stryjkowskiego Austeria. Tam jest doskonała ekranizacja, którą grał świętej pamięci odżałowany Franciszek Pieczka, który postanowił obrazić Boga, on jest tam Żydem, który tam prowadzi taką karczmę i postanowił obrazić Boga, jedząc wieprzowinę. Przychodzi do synagogi z taką wielką jakąś nogą świńską i oni tak na niego patrzą, no to jedz. No i co teraz, tak? No, jak na nich to nie zrobiło wrażenia, no to
Niech pani Blanka też pije i je mięso, tak?
niech pani Blanka pije je i tak i popuszcza pasa, na nas też to nie robi wrażenia. Tylko że jak się zastanowić nad tym wszystkim, to no skąd się wziął ten Mikołaj? No skąd on się wziął?
No słuchaj, no to takie, wiesz,
Myślisz, że z Coca-Coli tylko?
wybierasz sobie wtedy takie rzeczy, wiesz, no święta tylko wyłącznie dla tego konsumpcjonizmu i dla tych takich symboli niekoniecznie właśnie związanych z religią, tylko takich fajnych marketingowych. Mikołaja sobie tutaj weźmiesz, tu sobie weźmiesz choinki, podejrzewam, że prezenty też sobie daje i przekazuje, no bo dlaczego nie? No ale to są wszystkie te, wiesz, ta cała otoczka, bo to fajnie, bo to właśnie Może piosenki bardziej, no też właśnie, no nie świąteczne chyba w tej sytuacji.
No właśnie.
Piosenki takie, no właśnie, jak to nazwać? Bo to nie, kolenda to już nie, no ja nie mówię o kolendach i o pastorałkach, ale takie wiesz, te takie piosenki, które powstały w tej popkulturze są znane, no to taka piosenka sezonowa, może to tak nazwać.
Nie. Zimowa piosenka.
Zimowa, o, zimowe piosenki, zimowe piosenki, no właśnie.
Zimowa piosenka. W tym zapamiętaniu ich takim nowoczesnym, oni jakby próbują, a może nie wiedzą po prostu, chociaż pani jeszcze raz, pani jest pisarką, w związku z tym powinna coś wiedzieć, że no, nawet jeżeli się,
Ale jaka twórczość, jaka twórczość, <laughs> Mariusz.
no jaka, no trochę taka frywolna. <laughs>
A. Nie śmiej się, bo ekranizacja podobno była bestsellerem, jeśli chodzi o Amerykę Południową, Brazylia chyba, jeśli się nie mylę przede wszystkim. Także to jest światowa kariera.
Pewnie dlatego pani Blanka kupiła sobie dom w Hiszpanii, żeby tam obcować bardziej z tym językiem hiszpańskim. W Brazylii jest portugalski, ale to przecież tam podobna grupa języków. No w każdym razie jakby oni próbują oderwać się kulturowo od tego, co w zasadzie jest dla nich no, bazą, z której czerpią, w której się wychowują, ale nagle udają, że to jest jakby, że to już nie działa, znaczy to już nie jest ich, to już jest coś kompletnie innego. To mnie zawsze rozbawia, bo jak to mówią tacy ludzie, którzy są powiedzmy politycy na przykład, no to w zasadzie wiemy, że oni nie są zbyt, znaczy część z nich to nie są ludzie zbyt rozgarnięci, natomiast jak mówi to jednak osoba, która zajmuje się, która, że tak powiem, robi w słowie, no to jednak powinna chyba coś wiedzieć na ten temat.
A, to taka, wiesz, po prostu jedna z pani influencerek, to spodziewałbyś się czegoś mądrego po tym. To ma być, wiesz, no tak jak ta książka, no prosta, nie wiem czy przyjemna, ale powiedzmy może prosta w odbiorze, pełna pikanterii, wystarczy tyle, no po prostu. Chodzi o to, żeby zaistnieć dla tych osób, no po prostu ważne jest to, żeby się cały czas klikało, więc w zasadzie chyba trochę im głupiej, tym lepiej, no i tutaj mamy mniej więcej taką samą sytuację. Byle się mówiło i byle nie przekręcali nazwiska.
Czyli trochę jak premier na TikToku.
No trochę tak. <laughs>
I tym sposobem zatoczyliśmy koło. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Marcie dziękuję za...
Dziękuję bardzo, dziękuję pięknie Mariusz Tobie, dziękuję też Państwu. No pięknej niedzieli życzymy, co?
Tak jest.
<laughs>
Pięknego tygodnia. Mam nadzieję, że też Państwo będzie nas oglądać jeszcze w ciągu tygodnia.
Pięknego tygodnia.
Dziękujemy serdecznie, do zobaczenia. Zapraszamy do komentowania, do lajkowania, do subskrybowania kanału, do wspierania nas na Patronite i na YouTubie i do czytania dobitnie.pl, bo warto. Dziękujemy i do zobaczenia.
Dziękujemy.